Przed rozpoczęciem odcinka chciałem podziękować Rafałowi z kanału Stalowa Wola z lotu ptaka. Rafał na co dzień filmuje nasze miasto Stalową Wolę, gdzie na jego kanale możecie zobaczyć setki filmów poświęconych naszemu miastu. Dzisiaj postanowił pomóc mi przy Espero. Dziękuję i zapraszam na odcinek.
Cześć! W końcu doczekaliśmy się, ale sama nazwa tego samochodu to po hiszpańsku czekam. I choć samochód nie jest hiszpański, a koreański, to sądzę, że z wielkim zainteresowaniem obejrzycie ten samochód, obejrzycie odcinek, przypomnicie sobie Espero, bo Espero było bardzo popularnym samochodem w swojej klasie na przełomie lat 90. i 2000. Jego nadwozie to taka hybryda stylu Citroenów z przełomu lat 80. i 90., a serce jest z Opla, ale czy Opel ma serce? No cóż, zobaczymy to podczas jazdy próbnej i pod maską, bo ten etap też na pewno nie zostanie pominięty. Jonatan, który przyjechał do mnie z Mielca tym samochodem, bardzo długo czekał na nagranie. Chcieliśmy je zrobić z Konradem, ale niestety Konrad w tym momencie był bardzo zajęty i postanowiłem nie odwlekać tego na dalszy termin i po prostu pokazać Wam. Tym bardziej, że wielu z Was na pewno to auto się podoba. A ten egzemplarz, zobaczcie, ten egzemplarz jest bardzo zdrowy. Znalezienie zdrowego blacharsko Espero jest jak znalezienie studenta, który nie lubi wypić. Może się tacy zdarzają, ale gdzież? No i proszę, taki samochód stoi przed Wami, także z tym większym zainteresowaniem Wam go pokażę i sam go zobaczę, bo w latach 90. mój tato takim samochodem przez krótki czas jeździł, a później jeszcze miał dwulitrówkę, w związku z czym wtedy byłem zbyt mały, aby poczuć ten samochód, ale czułem szarm koreańskiego prestiżu i trochę strach, gdy Melex przy 80 na godzinę zajechał nam drogę. No cóż, takie moje wspomnienia. Nie będziemy teraz opowiadać moich wspomnień, bo dużo ciekawsza jest historia Espero. Historia, która zaczyna się w latach 80. pod ich koniec. Wtedy to Bertone, które doskonale znacie chociażby z projektowania licznych modeli Citroena, takich jak legendarny BX, Zaproponował nowy model samochodu i tym nowym modelem właśnie miał być taki przeszklony sedan, który trochę przypomina Subaru Legacy z tamtych czasów, ale Francuzi uznali, że ten samochód byłby zbyt podobny do prestiżowego modelu XM i trzeba coś innego im zaproponować. Na co Koreańczycy entuzjastycznie zareagowali: nie chcecie? Bardzo dobrze, my od was go kupimy. I tak narodziło się Espero. Te kształty były bardzo eleganckie jak na początek lat 90., bo w 1990 roku ruszyła ich produkcja w Korei. W Polsce te samochody pojawiły się dopiero w 1995 roku, a to dlatego, że GM, który był powiązany kapitałowo z Daewoo do tej pory, zabronił sprzedaży tego samochodu na rynkach europejskich, gdyż byłaby to niechybnie tańsza konkurencja dla popularnej już wtedy Vectry. Vectra oczywiście była nowocześniejsza, ale jeżeli chodzi o na przykład taki czynnik jak współczynnik oporu powietrza, to tutaj Espero biło na głowę większość europejskiej, ba światowej konkurencji. Współczynnik oporu powietrza wynosił CX 0,29. To naprawdę bardzo, bardzo mało. Samochód tani, popularny, no tani, taniej marki, charakteryzował się bardzo dobrze dopracowaną linią nadwozia. Koreańczycy podkreślali, że auto ma liczne wzmocnienia w drzwiach, że jest bezpieczne. Co do tego, cóż, nie wierzyłbym we wszystko, co jest napisane w koreańskich prospektach z tamtych lat. Co ciekawe, producent koreański chwalił się, że ma duże doświadczenie w produkcji chociażby sprzętu AGD w postaci kuchenek mikrofalowych i dzięki temu ma tak szerokie doświadczenie, które spowodowało, iż może budować także doskonałe samochody. To brzmi troszkę śmiesznie, ale na pewno linia tego samochodu jest dużo bardziej ambitna niż nawet najbardziej wyszukanej kuchenki mikrofalowej. Kuchenka mikrofalowa nie tylko rozmiarami przypomina mniejszy model Tico, o którym już był filmik. Jak patrzę na ten samochód, w ogóle zobaczcie na ten anturaż. Specjalnie dobraliśmy. Nawet moja wyleniała czapka pochodzi z lat 90., aby jak najbardziej oddać klimat tej epoki, tego samochodu, który był bardzo popularny w swojej klasie w latach 90. w Polsce. Powiedziałem, że ten samochód ma coś wspólnego ze studentem. Porównanie moje do studenta nie było przypadkowe. Ten samochód jest w wieku studenta, właściwie w wieku wiecznego studenta, bo najmłodsze egzemplarze Espero mają 25 lat, ale ten czas mija. W 1999 roku zakończono produkcję, właściwie montaż tego samochodu w Polsce, a trwał on od 1996 roku i Polska Poza Rumunią były jedynymi krajami, gdzie ten samochód montowano w Europie. Pierwsze samochody, które przypłynęły do nas w 1995 roku, to były egzemplarze wyprodukowane w Korei Południowej. Espero, w przeciwieństwie do chociażby niemieckich samochodów tej klasy, nie miało niezliczonej palety wersji silnikowych i wyposażeniowych. Silniki były tylko trzy i wszystkie trzy były benzynowe. Do tego jeszcze wrócimy. Kolorystycznie, wbrew pozorom, nie były to samochody tylko w kolorze takim jak tu i czerwonym. Występowały też inne kolory. Te były najpopularniejsze i właśnie przy takim czerwonym Espero zginął Marek Papała. Były generał policji, najgłośniejsze zabójstwo drugiej połowy lat 90., do dzisiaj niewyjaśnione. Jedna z hipotez mówi o tym, że został zastrzelony przez złodzieja samochodowego, który chciał ukraść takie Espero. Czy Espero było aż tak pożądane? No cóż, patrząc na wskaźniki sprzedaży z lat 90., to był to niekwestionowany król klasy średniej, ale jeżeli chodzi o kradzieże, to też był to wielki problem właścicieli tych samochodów, bo jak coś jest popularne, to potrzebujemy do niego części. A jak najłatwiej i najtaniej znaleźć części? Na giełdzie. Więc dużo tych samochodów było kradzione z myślą o tym, aby zasiliły rynek części używanych. Z czego brała się tak ogromna popularność tego modelu w swoim segmencie? Cóż, w latach 90. o wyborach motoryzacyjnych Polaków decydowała cena i ta była bardzo rozsądnie skalkulowana. Dostawaliśmy auto z 3-letnią gwarancją, bądź 100 tysięcy kilometrów, z serwisem w każdym mieście wojewódzkim, a województw wtedy było jeszcze 49, więc na każdym rogu mogliście ten samochód naprawić, nie było problemu z częściami i te czynniki wskazywały właśnie na jego wielką popularność. A jeżeli chodzi o cenę, no to popatrzcie. To auto ma 1,70 m, przeszło 1,70 m szerokości, 4 metry 61 cm długości i 133 cm wysokości. A jeżeli chodzi o cenę, to ta była, tak jak powiedziałem, bardzo dobrze skalkulowana, bo za takie auto, które było prawie zachodnią limuzyną, nie sposób było kupić zachodniej limuzyny, a najwyżej Opla Corsę i to w nie najlepszej wersji silnikowej czy wyposażeniowej. Jeżeli chodzi o takie tańsze limuzyny tego segmentu, to Marea z silnikiem 1,4 litra w 1999 roku kosztowała 47 tysięcy złotych, czyli o 10 tysięcy złotych więcej niż Espero. Za kwotę pozwalającą nam cieszyć się nowym Espero można było kupić Octavię z silnikiem 75-konnym. Cóż, Octavia była znacznie mniejsza wewnątrz, ale na pewno miała wyższą wartość przy odsprzedaży. Duże wymiary zewnętrzne skutkowały obszernym bagażnikiem.
Jego pojemność wprost deklasowała rywali. Zaraz zobaczycie. Otwiera się go w ten sposób. I spójrzcie, aż 560 litrów przestrzeni bagażowej. To jest naprawdę bardzo dużo. Może troszkę gorzej prezentuje się fakt, że zawiasy wnikają do wnętrza, ale zobaczcie, co tutaj jeszcze mamy. Oryginalny zestaw narzędzi, jak w BMW. Chociaż te narzędzia może nie są takiej jakości, ale fakt, że zostało wszystko zachowane przez tyle lat. Przejdźmy do wnętrza. Siedzi się dosyć nisko, jest przestronnie, ale mimo że auto jest nieźle wyposażone, bo mamy tutaj elektrycznie sterowane lusterka, elektrycznie sterowane szyby przednie, tylne, to materiały, z których wykonano wnętrze Espero, już nam dają znać o tym, że auto było raczej takim budżetowym samochodem. Plastiki okalające liczniki są najgorszej jakości. Mamy podgrzewanie szyby, lusterek, tutaj regulację podświetlenia zegarów. Mamy także światła przeciwmgłowe, seryjne, przednie i tylne, światła awaryjne, regulacja wycieraczek, dźwigienki od wycieraczek, dźwigienki od kierunkowskazów, obrotomierz, prędkościomierz, wskaźnik poziomu paliwa i temperatury silnika. I co ważne, spójrzcie na totalny przebieg tego samochodu. 65 134 km. Dzisiaj dodamy trochę kilometrów, ale myślę, że to nie zaszkodzi, a Wam przypomni lata, kiedy te samochody normalnie jeździły po ulicach. Konsola środkowa, nawiewy, siła nawiewów, kierunek nawiewów, temperatura nawiewów, radio oryginalne, radio z epoki. Poniżej radia mamy taką niszę, zapalniczkę i popielniczkę, skrzynia biegów pięciobiegowa, manualna. Były też wersje z automatem, ale konia z rzędem temu, kto mi pokaże Espero z automatem. Bardzo charakterystyczne klamki wewnętrzne, podobne jak w Lancii Y, i nawiewy na drzwiach nie były takim powszechnym zjawiskiem w tamtym czasie. Nad lusterkiem mamy zegarek cyfrowy i lampkę oświetlającą wnętrze. Pięknie. Rzut oka na tylną kanapę. Jest naprawdę dużo miejsca. Teraz siądę, żebyście widzieli.
I teraz czuję się jak za dawnych lat. Tutaj mamy podłokietnik, duży, miękki. Po prostu wracam do korzeni, wracam do dzieciństwa. Tak mi się podobało tutaj jeździć tym samochodem. Te klamki trochę są nielogiczne jak dla mnie, ale po prostu naprawdę to nie jest tak, że ja sobie teraz gram dla Was i opowiadam, że czuję się jak w latach 90. To wróciło. Wspomnienia wracają wraz z tym samochodem. Jak siadłem tu, bo jak siadłem tam nie, bo wtedy <laughs> no, nie mogłem siedzieć nawet z przodu, nie mówiąc już o miejscu kierowcy. To naprawdę to wszystko wróciło. To były piękne czasy. Czas na odpowiedź, czy Espero ma serce. Bo Opel chyba serca nie ma, a Espero ma silniki z Opla. Tak jak powiedziałem, były trzy jednostki napędowe, 1.5, 1.8 i 2.0. Tutaj mamy jednostkę 1,5 litra. Zwróćcie uwagę na ten dumny napis 16V, czyli 16-zaworowa jednostka z dwoma wałkami rozrządu umieszczonymi w głowicy. Dzięki temu samochód rozpędzał się do 170 km na godzinę, a pierwszą setkę uzyskiwał po 12,8 sekundy. Moc maksymalna tego silnika to było 90 koni. Wersja 1.8, tu jest taka ciekawostka, bo 1.8 i 2.0 nie miały silnika z dwoma wałkami rozrządu umieszczonymi w głowicy, a z pojedynczym. Silnik prosty, dobrze znosił gaz. Jeżeli chodzi o moc maksymalną, tak jak powiedziałem, 90 koni mechanicznych generowane było przy 4800 obrotach na minutę, a maksymalny moment obrotowy to 137 Nm przy 3600 obrotów na minutę. I o ile silniki 1.8 i 2.0 pochodziły z Opla, to z silnikiem 1.5 sytuacja była nieco bardziej skomplikowana. Tu mamy zbiorniczek na płyn do wspomagania układu kierowniczego, bo wszystkie Espero dostępne w Polsce miały wspomaganie w standardzie. I to było już coś na tamte lata, jak ktoś się przesiadał z auta, powiedzmy z jakiejś Łady, z dużego Fiata, czy nawet z Poloneza, to naprawdę doceniał, że ten samochód, który ważył mniej więcej właśnie tyle co Polonez, bo około 1100 kg, to jednak jego prowadzenie, kierowanie nim w ciasnych parkingach było dużo bardziej efektowne i dużo łatwiejsze.
Espero posiadam od 4 grudnia 2023 roku, od czerwca roku ubiegłego, to też 2023, zrobiłem nim 6000 kilometrów osobiście, także już mogę na ten temat tego pojazdu co nieco powiedzieć. Auto bardzo przyjemne do prowadzenia, dla mnie miękkie zawieszenie, co zresztą można łatwo <laughs> sprawdzić, bujając nim na boki. Auto dobre na trasy, na drogi autostradowe. Brakuje tutaj jedynie szóstego biegu, ponieważ pięciobiegowa skrzynia trochę ogranicza nam możliwości, tu też zwiększa nam również spalanie i No mam tutaj jakieś 4000 obrotów przy dopuszczalnej prędkości na drogach ekspresowych, dwupasmowych. Natomiast dlaczego takie auto chciałem? Mi się zawsze podobały od dziecka. W drodze do szkoły i podstawowej i ze szkoły mijałem codziennie Espero w kolorze czerwonym w Mielcu i jakoś tak mi zapadło w pamięć. Lubię takie, on jest taki lekki się wydaje, ten kształt tego pojazdu, jego bryła, wysokie przody, wysoki przód, wysoko zachodzące do góry zderzaki powoduje taką wrażenie takiej lekkości. Jedynym tutaj mankamentem, tak naprawdę dwoma, którym ja mogę się do tego auta przyczepić, to mamy przede wszystkim wysoką konsumpcję paliwa 95, bo na tym jeździ, E10, i również korozja. Niestety ten egzemplarz, mimo iż jest zdrowym egzemplarzem, ponieważ poprzedni właściciel posiadał go od nowości, stąd też czarne tablice zachowane, oryginalne jego, wydane w 98. Poprzedni właściciel dbał o ten samochód, mimo to i tak są tutaj śladowe ilości jakiejś korozji na progach czy na słupkach, więc niestety zdrowe Espero, jeżeli mamy nim jeździć, bo ja tym autem jeżdżę na co dzień po Warszawie, jeżeli mamy takim autem jeździć na co dzień, no niestety ciężko go uchronić przed korozją. W tym roku, w ubiegłym roku, 2023, zabezpieczyłem antykorozyjnie całe podwozie również w ramach tego, żeby coś z niego zostało po zimie. Jeżeli chodzi o reakcję ludzi na ten samochód, byłem już nim na paru zlotach. Jest to auto, które znika z naszych ulic. Zniknęło tak naprawdę ze względu właśnie przez korozję, chociaż było ich bardzo dużo względnie, szczególnie w stolicy naszego kraju. Część ludzi ma z nim jakieś wspomnienia, część ludzi widywało na ulicach, a dzisiaj wzbudzają swego rodzaju jakieś zainteresowanie, ludzie są nawet zaciekawieni. Spotkałem się też z paroma pytaniami, chodziło, czy to oryginalny lakier? No oryginalny lakier. Dodatkowo tutaj czarne tablice dużo dodają mu uroku. No mam taki portal do roku 98, 2000. W związku z tym ja dodałem do tego pojazdu naklejki, uwaga, pojazd oznakowany, bardzo popularne w latach 90. No i ogółem ja autem w chwili obecnej jeżdżę na co dzień do szkoły, gdzie to wielu moich rówieśników jeździ, o ile jeszcze już jeździ, to jeździ znacznie nowszymi samochodami. I przez co jestem takim ewenementem w pewien sposób w swoim środowisku. Ja jestem z tego auta zadowolony, bardzo przywykłem do jazdy nim. Na trasy jest moim ulubionym wyborem i sądzę, że nie planuję się z nim rozstawać. Będę go doprowadzał jeszcze bardziej do stanu idealnego, tak żeby za parę lat można było już spokojnie traktować go jako samochód, no kiedyś zabytkowy, klasyczny. Dziękuję.
I teraz jedziemy Espero. Ktoś powie, skąd ten entuzjazm? To zwykłe, szare, nieciekawe konstrukcyjnie auto z lat 90., koreańskie, niezbyt prestiżowej marki. Pokazywałem na tym kanale dużo ciekawsze samochody, ale sądzę, że i tak Espero będzie się lepiej oglądać. A wiecie dlaczego? Dlatego, że Espero było w naszym kraju bardzo popularnym samochodem. Ktoś ma wspomnienia, ktoś pamięta, że wujek, ciocia jeździli takimi autami, czy tato, mama. Mój tato przez chwilę jeździł takim samochodem w wersji 1.8, później dwulitrowej, ale wtedy byłem zbyt mały, aby zasiąść za kierownicą tego potwora i jak przesiedliśmy się z Punto, to było coś naprawdę inny świat. Podłokietnik z tyłu, elektrycznie sterowane szyby, duże, przestronne wnętrze i nie miałem w tym aucie choroby lokomocyjnej, co zdarzało mi się czasami w Punto. A dzisiaj z perspektywy dorosłego człowieka mogę ocenić techniczną doskonałość bądź ułomność tego projektu. I jeżeli chodzi o ułomności, to z pewnością praca skrzyni biegów. Przypomina mi Opla Astrę, ale tutaj chyba jest ociupinkę gorzej. Precyzja zmiany biegów, mimo że auto jest naprawdę w bardzo ładnym stanie technicznym i ma, tak jak powiedziałem wcześniej, 65 tysięcy kilometrów przebiegu, to jednak precyzja zmiany biegów, mógłbym oczekiwać trochę więcej od tego auta pod tym względem. Sama pozycja za kierownicą bardzo ergonomiczna. W ogóle zauważcie, że ja siedzę na takich koralach, które są doskonale znane ludziom jeżdżącym po naszych drogach w latach 90. Więc to po prostu przenosi mnie w czasie. W dodatku jeszcze mamy tutaj czarne tablice rejestracyjne. Wiem, tego nie widać, ale samo poczucie, że jadę takim wehikułem czasu, sprawia, że naprawdę uśmiech nie schodzi z mojej twarzy. A jeżeli chodzi o osiągi, teraz jesteśmy w terenie niezabudowanym, więc mogę Wam coś takiego powiedzieć, jak ten samochód przyspiesza. Dane techniczne powiedziałem Wam już wcześniej. Ze startu zatrzymanego Espero do setki rozpędza się w 12,8 sekundy. No i jedziemy. Silnik preferuje dosyć wysokie obroty, jest głośny i sporo pali. No i te biegi, jakby one trochę szybciej wchodziły, to ten samochód też by trochę lepiej zachowywał się od startu zatrzymanego. Ale wiecie, jak ktoś się przesiadał z Poloneza czy dużego Fiata, to był rejs W inną rzeczywistość. Ten samochód faktycznie, jeżeli chodzi już o rejsy, to on trochę pływał, dlatego dla niektórych to był ostatni rejs, ale przynajmniej w jakim stylu, nie? Polonez przynajmniej był bardzo bezpieczny, jeżeli chodzi o wypadki. No ale my nie będziemy tutaj prowokować tego samochodu, abyśmy odpłynęli w niebyt, bo jeszcze parę odcinków chciałbym Wam pokazać, a wy, mam nadzieję, chcielibyście je obejrzeć. Auto jest bardzo miękkie. Z przodu mamy zawieszenie w postaci kolumn MacPhersona, z tyłu mamy zawieszenie wielowahaczowe. No ja pamiętam, jak w latach 2000 mój brat na podobnej drodze jechał Nubirą z prędkością autostradową. To już przedawnienie, nie? Ale zjechał z prędkością autostradową i ta Nubira tak się podnosiła, falowała, jak wiecie, jak suknie hiszpańskich baletnic na wietrze. No i było to takie przerażające, a z drugiej strony czekałem, aż wskazówka prędkościomierza przesunie się jak najdalej w prawą stronę i było blisko prędkości maksymalnej. Nie róbcie tego w domu. Natomiast jeżeli chodzi o Espero, wróćmy do naszego bohatera. Poza tym, że ta skrzynia chodzi jak chodzi, to trzeba pochwalić, szczególnie w dzisiejszy zimowy dzień, trzeba pochwalić nieprawdopodobne wprost ogrzewanie. Tak wydajnego ogrzewania nie powstydziłaby się nawet Wołga, która była eksploatowana na Syberii. Nie mamy klimatyzacji, ale jest tak ciepło. Tutaj widzicie, nawet nie wchodzimy na czerwone pole, bo po prostu gdybyśmy weszli na czerwone pole, to mi oczy by całkowicie wyschły. W związku z tym tutaj należy się niski pokłon temu autu. Powiedziałem o plastikach podczas postoju. No nie są one najwyższej próby, fakt, ale z drugiej strony jest na tyle solidnie, że to wszystko nie skrzypi. Ta droga nie jest taka idealnie równa. Jakby coś miało skrzypieć, to by skrzypiało, uwierzcie mi, bo jeździłem tutaj różnymi <laughs> samochodami, więc mogę to potwierdzić z całą pewnością. Mamy też schowek, o którym nie powiedziałem. Tutaj mamy schoweczek. O, tu już troszeczkę jest gorszy ten plastik. Jak się otwiera, to niestety słychać. Więc jeżeli chodzi o jakąś taką przyjemność z jazdy, to porównując jednak to auto do klasowych konkurentów, które, co ważne, były znacznie droższe, bo nie wiem, takie Espero kosztowało połowę tego, co powiedzmy, nie wiem, Ford Mondeo czy Peugeot 406, które były wtedy takimi dość uznanymi samochodami w swojej klasie.
Ale jeszcze nie najdroższymi, no to wiecie, to też to się odbija na charakterystyce, no niestety. Zawieszenie całkowicie, widzicie, o, to jest statek. I to nie dlatego, że on ma złe amortyzatory. Wszystko przechodzi przegląd, wszystko jest w należytym porządku. Jonathan bardzo dba o ten samochód, ale no, charakterystyki tego samochodu nie da się zmienić. Mamy malutkie 14-calowe koła, coś, co jest w ogóle... Jak przyjrzałem się temu autu, to pomyślałem, myślałem, że to są 15-calowe felgi, a tutaj mamy 14-calowe koła stalowe, więc to na pewno nie jest... To dzisiaj jest po prostu niewiarygodne. Mówiłem Wam jeszcze o Marei. Marea dojrzale jednak się prowadzi, jest troszkę sztywniejsza, ale po prostu ta dojrzałość, te 10 tysięcy to nie jest tylko wątpliwy już wtedy prestiż marki Fiat, ale faktycznie jest to, no i widać po prostu, że to auto lepiej jeździ, więc te ceny Daewoo nie brały się znikąd. Ale jeżeli patrzymy na ten samochód jako pojazd już niemal klasyczny, bo to jest bardzo ciekawy samochód, jest to najciekawszy model tej marki, ciekawy projekt, interesujące wnętrze, przestronne wnętrze i kawał historii polskiej motoryzacji, no to wtedy można dojść do wniosku, że jednak Espero warto jest kupić dlatego, żeby zachować ginący w zastraszającym tempie gatunek samochodów, czyli limuzyn klasy średniej spod znaku Daewoo. Na tym zakończę dzisiejsze nasze spotkanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję za uwagę i serdecznie dziękuję Jonathanowi, że przyjechał do mnie z Mielca tym samochodem i Rafałowi, który bardzo jak zwykle nam pomógł w kwestii technicznej. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, no i dbajcie o stare Daewoo. Do zobaczenia, cześć. Wolne?
Siadaj pan.
Do Marriotta pojedziemy. Straszne się tu chamstwo najechało z całego świata.
500 zł.
500, co se pan... Może za 500 zł to ja pół roku żyję.
Panie, panie.
Cham, cham z Warszawy. Idź pan. Żeby panu kółko nie odpadło.